Dzień dobry. Nazywam się Jadwiga Napieralska, jestem dyrektorem Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Błaszkach. Niestety nie mogę zaprosić Was do obejrzenia naszej szkoły, do pokazania tego, czym możemy się pochwalić. Musimy zrobić to w sposób zdalny. Jesteśmy szkołą, która jest otwarta na nowe propozycje, na nowe działania, otwarta na potrzeby środowiska i na to, co dzieje się współcześnie. W najbliższym czasie czeka nas bardzo wiele inwestycji, bardzo wiele działań, które, których celem jest poprawa bazy szkoły, a przede wszystkim zapewnienie komfortowych warunków do nauki dla wszystkich uczniów, którzy w naszej szkole się uczą. Serdecznie zapraszam do naszej szkoły.
Szkoła to przede wszystkim ludzie, którzy ją tworzą. Dzisiaj dostrzegamy to chyba wszyscy. Dobrze jest mieć przestrzeń, gdzie możemy się spotkać. Takim miejscem na pewno jest nasza tak zwana stołówka. Tutaj można odpocząć, porozmawiać, kupić coś w sklepiku szkolnym. Niech nas nie zwiodą wyciągnięte na potrzeby mediów podręczniki. To miejsce relaksu. Dobrze jest mieć kogoś, kto poradzi w trudnościach. Jeśli nie przyjaciel, to może nasz szkolny pedagog. Rozmowy indywidualne, zajęcia w grupach. Warto tutaj zajrzeć. Kto dzisiaj czyta jeszcze lektury? To wiedzą tylko pewnie nasi poloniści. W szkolnej bibliotece znaleźć można obok wspomnianych już dzieł obowiązkowych wiele nowości, które zainteresują każdego. Czy trzeba jeszcze kogoś przekonywać, że angielski jest nam potrzebny? Podobnie jak hiszpański, rosyjski lub niemiecki, których można się u nas uczyć. Czego słuchają uczniowie na lekcji? Przyjdź, przekonasz się. Nauka może być przyjemna. Jeśli czujesz chemię, to jest twoje miejsce na ziemi. Ekopracownia. Możesz poczuć się jak odkrywca. Mieszać, potrząsać i czekać na przewidzianą lub zaskakującą reakcję, również nauczyciela.
Gdzie jesteśmy? Co to za wygłupy? To pracownia biologiczna i Kazik w białym fartuchu. Uczniowie obserwują i wydają się zainteresowanymi tym, co widzą. Czasem trzeba coś dotknąć lub przyjrzeć się z bliska, żeby naprawdę zobaczyć. Mówi się, że młodzież nie uprawia sportu, nie ma kondycji. Nieprawda. Spójrzmy na uczniów naszej szkoły. Oprócz może mniej lubianej gimnastyki, można na lekcji W F lub zajęciach S K S pograć w kosza, sprawdzić siłę mięśni, błysnąć talentem piłkarskim i tylko pytanie, trafił czy nie trafił. Dużo talentu i dużo sprzętu to odpowiedni komentarz do tego, co widzimy i jaka pasja, aż chciałoby się dołączyć. Uczniowie w mundurach od kilku lat są obecni w naszej szkole. I nie tylko o mundury tutaj chodzi. Zajęcia z samoobrony, na strzelnicy, w terenie, wyjazdy na poligony. Jeśli czujesz, że to jest coś, co Cię interesuje, wybierz klasę mundurową. Nasza szkoła to miejsce, w którym warto się spotkać. Zapraszamy.